Witamy w kolejnym odcinku podcastu Dwójki rdzewieją. Jestem Galatolol i ze mną jest...
Xenir, dzień dobry.
I dzisiaj porozmawiamy o grach na początek, ale nie będzie to poradnik dla początkujących, a raczej nasze spojrzenie na gry, które są często polecane początkującym i też to, co sami byśmy wybrali, gdybyśmy mieli kogoś teraz wprowadzać w świat osiemnastek. Ale na początek może główna porada, jaką można dać jakiemuś nowicjuszowi, to się pewnie obaj zgodzimy, że to jest zagraj w cokolwiek z kimś, kto już w tym siedzi.
Tak, tak zdecydowanie jest najlepiej, bo jak się gra z osobą, która już ma jakieś doświadczenie, jest w stanie dużo łatwiej wprowadzić taką osobę, pokazać jej jakieś mechanizmy i powiedzieć w skrócie, jaka jest, nie wiem, zarys gry, na co zwracać uwagę, co sobie odpuścić, tak dalej, niż siedzieć i to wszystko na podstawie instrukcji samej ogarnąć.
Mhm.
Tak jest zdecydowanie łatwiej.
I może od czego my zaczęliśmy? Od jakiej gry zacząłeś?
tysiąc osiemset czterdzieści dziewięć.
I to było, no ja ci to, to było ze mną <laughs> pół, półtora roku temu i no i co, nie siadło, nie?
No tak, tylko że to, no to nie jest klasyczna, jeśli chodzi o pod względem zasad, to nie jest klasyczna gra, która ma jakby jest, którą można uznać za wzór do innych gier, bo dość sporo innych zasad tam, powiedzmy, że nietypowych jest, na przykład tam są dwa rodzaje torów, albo kapitalizacja przyrostowa, która jakby no nie jest za bardzo popularna w grach dla początkujących, że tak to ujmę.
Mhm. Ja, ja z kolei zacząłem od Samoróbki osiemdziesiąt dziewięć na skopanych zasadach siedem lat temu i graliśmy tak, że wszystkie tory muszą zawsze przylegać, czyli jak w Carcassonne, więc ciężko było ulepszać tory, bo nie, nie mogę sterować torem w bok innego nieulepszonego jeszcze toru. Jakby musiał się zawsze być kontynuowany tor. Gra się zakończyła bankructwem gracza, który co prawda nie miał kasy, ale miał udziały i nie wiedziałem, że ma sprzedać. Potem miałem długą przerwę i de facto zacząłem, jakby szedłem do osiemnastych na nowo tak trzy lata temu i to było tysiąc osiemset dwadzieścia dwa, <laughs> więc też nietypowa gra na początek. Jak widać da się, to bardziej zależy od osoby niż od samej gry. To czy, te, czy ktoś się wciągnie, czy nie.
No tak, no dwadzieścia dwa to nie jest Gra, którą poleciłbym komuś, jakby miał sam do tego siadać, tam sama instrukcja ma chyba dużo więcej stron niż takie, na przykład taka trzydziestka.
No właśnie, załóżmy, że przychodzi do ciebie ktoś teraz, jakiś nowicjusz i chce zacząć grać, to jaką grę byś zaproponował?
Jeśli byłby to powiedzmy jedna lub dwie osoby, jakaś powiedzmy, jak, jakbym nie grał z nimi ja sam plus te osoby, to raczej, no nie raczej, tylko na pewno trzydziestka.
Mhm.
Jeśli bym miał grać z samymi nowicjuszami, to może bym co innego rozważył, ale w sumie nie mam pomysłu co dokładnie, pewnie też by się skończyło na trzydziestce mimo wszystko.
No właśnie, spodziewałem się, że powiesz trzydziestka, a ja właśnie bym nie polecił tego, ponieważ widziałem, jak to wygląda w praktyce ostatnio, bo wprowadzaliśmy nowego gracza trzydziestką i nie byłem świadkiem pierwszej jego partii, ale widziałem kolejne i generalnie <laughs> mamy tę grę zbyt dobrze ograną i nie trzyma, nie jesteśmy w stanie trzymać języka za zębami i ta osoba po prostu nic nie może zrobić sama. Czegokolwiek taka osoba nie zrobi, to od razu słyszy trzy argumenty, <laughs> czemu mamy zrobić inaczej, jak, jakie są konsekwencje jej ruchów. Jest licytacja, ona chce sobie spokojnie policytować, coś tam gdzieś położy, a ja mówi, nie, nie możesz tak, bo ten tutaj to dostanie i zaraz kupi to i wygra i nie, nie możesz tutaj. I to było, jak patrzyłem na to tak, w trakcie gry zacząłem na to patrzeć tak jakby z boku i to było przytłaczające.
Dla tej osoby.
No.
Dlatego ja staram się trochę bardziej powstrzymywać przed takimi komentarzami już.
No ale właśnie w praktyce to tak nie wyglądało. No może teraz już już jesteśmy mądrzejsi o to doświadczenie, ale ta osoba była przytłoczona i chyba niczego nie wyciągnęła. I to, są, to były też partie, które kończyliśmy tam po godzinie, bo już nie było sensu grać. <laughs> To jest, to nie wiem, czy to jest dobry pierwszy kontakt. Więc paradoksalnie fakt, że jesteśmy dobrze ograni trzydziestkę, sprawia, że to jest gorsza gra przez nas przedstawiona nowicjuszom. Ponadto jestem już tak ograny w trzydziestkę, że jakby jak już w nią gram, to wolę grać z innymi ogranymi osobami, żeby rzeczywiście z tego wciąż, wciąż czerpać. Takie partie z nowicjuszem często są do kosza. Albo go prowadzimy za rękę i to nie ma sensu, albo robi coś samemu i też nie ma sensu, bo od razu widzimy, kto na tym korzysta. Jedna osoba skorzysta, reszta jest w plecy. Dlatego nie jestem przekonany, przekonany, że to najlepsza gra na początek w takiej sytuacji. I dlatego ja bym użył osiemnaście Chesapeake i celowo nie gram w tę grę w innych sytuacjach niż z nowicjuszami, by właśnie nie być nią ogranym, więc zawsze na nowo poznaję, która firma jest dobra, jakie są te prywatne i tak dalej, więc nie, w ogóle nie znam, nie, nie znam schematów, mimo że grałem w to już trochę. I przez to jest ten pierwszy kontakt taki bardziej zrównoważony. Jakby znam zasady, mogę coś tam poradzić, ale nie znam jej jakby na
Na wylot?
Na wylot, no. Jakie cechy chciałbym, żeby miała osiemnastka na początek? Chciałbym, żeby była pełna kapitalizacja, ponieważ większość gier, szczególnie tych, które lubię, ma pełną kapitalizację. I też mam wrażenie, że łatwiej się potem nauczyć przyrostowej niż zacząć przyrostowej i się potem nauczyć pełnej. A ponadto też ważne dla mnie to, żeby pociągi były normalnie, normalnie kupowane. Czyli żeby to gracze wiedzieli, że to w ich gestii jest stan gry, jest, jest to, jaki jest stan gry, jest zmiana go poprzez kupno pociągów potencjalnie niepotrzebnych, to od nich zależy, czy innym graczom pociągi zardzewieją, czy nie. Dlatego osiemnaście M S według mnie jest średnią grą na początek, bo tam to wszystko robi za graczy gra. Czyli zupełnie nie uczy najważniejszej, najważniejszej rzeczy charakterystycznej dla gatunku na tle współczesnych eurogier.
Tak. No tak, w M S-ie jest tak, że jest określona struktura rund. Chyba tam jest po każdym S R-ze są dwa O R-y, ale to, to akurat jest mniej ważne. Ważniejsze jest to, że tam po prostu gramy chyba pięć takich zestawów i jest koniec gry. I momenty, w których pociągi rdzewieją, są z góry założone. To znaczy chyba przed drugim S R-em rdzewieją drój-, dwójki, przed, trzy, przed trzecim?
Przed trzecim chyba. No tak, bo za to jeździł tylko raz.
Tak, przed trzecim S R-em rdzewieją dwójki, fakt. No a później kolejny zestaw O R-ów to po tym rdzewieje kolejny pociąg i tak dalej.
No wszystko... No ogólnie jest to oskryptowane.
Więc jak się na przykład był, nie pamiętam ile tam jest pociągów, bo grałem w to raz i trochę dawno, ale teoretycznie jakby doszło do takiej sytuacji, że kupię sobie trójkę w jakoś dość wcześnie, no to ona może jeździć przez trzy czwarte gry i wtedy mam tyle dochodu z niego, że, że mu...
I nikt inny nie może niczego z tym zrobić.
Tak.
Więc nie może wziąć sprawy w własne ręce i zardzewieć tej trójki.
Mo- mogę kupić sobie wszystkie trójki i się śmiać ze wszystkich innych, ponieważ oni muszą już kupo- muszą jeździć tym, co zaraz zardzewieje, czyli dwójkami, albo kupować droższe pociągi, a ja mogę sobie spokojnie pieniądze drukować w ten sposób.
Kiedyś proponowałem na początek Steam Over Holland i to jest dobra gierka właśnie na początek, jako że no jest w miarę prosta, krótka i nie jest wcale to tak prostacka, jak, jak, jak niektórzy ją malują, ale ma kapitalizację przyrostową, dlatego już zrezygnowałem z używania jej jako, jako gry wprowadzającej.
Ja na ten temat nie wiem w sumie wiele, bo to była druga gra, w którą zagrałem i to było dawno i był to jedyny raz. Nie wspominam jej źle, nie wspominam jej jakoś wyjątkowo dobrze. Jest. <laughs> Tyle mogę powiedzieć.
Popularną grą na wprowadzenie jest tysiąc osiemset czterdzieści sześć I według mnie ona jest dlatego tak często polecana dla początkujących, że przez parę lat jako jedyna była dostępna w, w sklepach planszówkowych. Była ona i resztki trzydziestki Mayfaira. To jest cała tajemnica tego fenomenu. Po prostu chciałeś kupić sobie osiemnastkę, to nic innego nie mogłeś kupić. No chyba, że już znałeś te takie bardziej yy, niszowe sklepy po prostu wydawnictw typu Markflow albo A A G. Według mnie ta gra ma dwa problemy jako gra dla początkujących. Jeden jest na takim niskim poziomie zasad, mianowicie kilkukrotnie byłem świadkiem tłumaczenia jakiejś osiemnastki osobom, które nie były zbyt ograne, powiedzmy tam miały ze dwadzieścia partii, pięć, pięć tytułów, coś takiego. I po tłumaczeniu, niezależnie od tego, co się mówiło i co było na planszy i tak dalej, to te osoby pytały, czy są bonusy za wschód, zachód i czy pociągi rdzewieją od razu, czy, czy mają, mogą jeszcze raz jechać. Czyli wyraźnie widać, że ta gra włóczała im jakieś takie złe nawyki, które potem tam trwały, mimo że każda inna gra nie ma, nie ma tych dwóch rzeczy. A co ciekawe, nie pytały, czy każde położenie torów kosztuje dwadzieścia. To, tak, to, tak to działało. Więc to pokazuje, że ta gra potrafi ludzi stworzyć fałszywy obraz tego, co jest standardem w osiemnastkach i potem muszę się tego nas niejako oduczać. A drugi zarzut jest taki bardziej wysokopoziomowy i może go zobrazować taki dialog, który wymyśliłem, ale mogę założyć, że, że miał wielokrotnie miejsce. Ej, co to są za gry te, w które grasz? A, to są osiemnastki, to są gry, w których wcielasz się w bezwzględnego inwestora, który otwiera firmę, wypompowuje z nią kasę do, do siebie, potem ją spuszcza komuś na głowę, gdy to już ta firma jest trupem. To są gry, w których możesz zbankrutować. I ogólnie takie krwiożercze, pełne interakcji, machlojki finansowe. O, brzmi super. Mógłbym to zagrać? No jasne, możemy zagrać w tysiąc osiemset czterdzieści sześć. Aspekty, które są przedstawiane jako cechy osiemnastek, w czterdziestej szóstej są nieobecne. I sprzedajesz komuś wizję takiej właśnie brutalnej gry krwiożerczej, a potem go zapraszasz na grę, gdzie po prostu jeździsz pociągiem z prawa do lewa. Ona ma swoje walory, ale to, ale one w ogóle nie odpowiadają temu, czym jest ten gatunek jakby przedstawiony jednym zdaniem. Nie wiem, co, co, co o tym sądzisz?
No czterdzieści sześć jest teoretycznie też może być bardziej jakby nie to, że przystępne, tylko atrakcyjne dla nowych osób, ponieważ no, jest bardziej taką eurowatą osiemnastką względem innych, na przykład trzydziestki, gdzie tam po prostu robisz w swojej firmie dobrze No i jesteś do niej przywiązany od początku do końca gry. No i to jest właśnie takie, powiedzmy, że w euro też jest podobne podejście, no bo tam w większości się buduje jakiś silniczek, który ma dobrze zadziałać, jakieś, nie wiem, czy to jakieś surowce generować, żeby je przekształcić w jakoś punkty. No tutaj właściwie zasobami są pieniądze, które też są tak jakby punktami na koniec. I no czterdzieści sześć jest taką grą, w której się rozwija tą firmę tak od, od samego od samego początku do samego końca, gdzie na przykład z trzydziestce warto gdzieś wyciąć, wyciągnąć całą kasę i rzucić wszyscy całego, rzucić jakiego, rzucić w ten sposób powstałego trupa w krzaki, a najlepiej to nie w krzaki, tylko komuś na głowę.
No ale właśnie, czy, czy to nie jest paradoksalnie wadą czterdzieści sześć? Fakt, że to nie jest podobne do typowej osiemnastki, tylko bardziej do Eurosa?
No,
Skoro chcemy komuś pokazać, czym są osiemnastki.
dla mnie byłoby wadą, nawet jest wadą.
No ja też byłbym zawiedziony, gdyby ktoś mi tak przedstawił gatunek, a potem pokazał coś takiego.
No to tu, tu masz, masz pociąg, on sobie jedzie i on ci pieniądze robi. Okej, a to gdzie, ale gdzie tutaj?
A gdzie jest to spuszczanie firmy na głowę? Nie, nie opłaca się.
No ja bym ci chciał ją dać, ale no okej, no to wezmę.
No to mu robisz dobrze. <laughs>
To, to wezmę, dziękuję.
Okej, masz coś do powiedzenia o jakichś innych tytułach, które często są polecane dla początkujących?
Jednym z najbardziej polecanych, przynajmniej wcześniej, jak jeszcze Chesapeake nie istniał, było oczywiście osiemdziesiąt dziewięć, które chyba raz pokazywałem nowym ludziom. Chyba nawet im się podobało. Co dziwne, nawet udało nam się do Diesli dojść, co się często nie zdarza w tej grze.
A w ile osób?
Cztery.
Aha, no.
W każdym bądź razie, no osiemdziesiąt dziewięć ja tego nie lubię. Do jakby na, jako grę do wprowadzenia, jako grę w ogóle, ponieważ ono ma tendencję do tego, że się może zaciąć i trójki nigdy nie, nie będą.
Czwórki to bardzo często, a trójki też...
Trójki. Trójki często, czas, w sumie trójki czasami, a czwórki prawie zawsze.
Nie. Chyba że gracze się zgadają, kto kupi od kogo pociąg. Czy, czyli to jest zawsze takie... Nie, mi się to zawsze takie, mam wrażenie, że to jest takie trochę nie w porządku w osiemnastce.
Tak, i w ogóle to jeszcze ostatnio sobie dla przypomnienia zagrałem w osiemdziesiąt dziewięć i pierwsza moja, pierwsze moje spostrzeżenie, jak zobaczyłem te firmy, to stwierdziłem, że ilość, ilość stacji w tej grze to jakaś kpina w ogóle jest. Są chyba dwie firmy, które mają szalone trzy stacje i jedna, która ma jedną stację, a pozostałe mają po dwie stacje. Czyli masz domową i jeszcze jedną i w sumie nic więcej.
No ale z drugiej strony mapa jest mniejsza.
Tak, swoją drogą, jeśli już chodzi o mapę, to ta mapa wygląda w ten sposób, że jak, tak, wydaje mi się, że w każdej grze ona się tak samo rozwija praktycznie.
A to tak.
Nikt nie chce przez środek budować, bo tam jest drogo, tylko wszystko leci naokoło, po taniości, no ale tam w sumie nie ma po co budować przez te góry. Tylko chyba, żeby połączyć dwa północ z południem, ale to ten chyba się nie opłacało względem jakby innych możliwości budowy.
U, u mnie problemem tej gry na początkujących jest właśnie jej pasywność. Chyba że grasz w trzy osoby. W trzy osoby jest ok. No bo jeśli chodzi o reguły, to jest bardzo dobra. Jakby w sensie to jest takie czyste reguły osiemnastkowe. Tutaj trudno jej coś zarzucić. Ale ona tak potrafi być pasywna i po prostu wręcz nudnawa, że w cztery, cztery lub więcej osób by, by, bym nie chciał jej przedstawić nowym, ani w ogóle w nią grać. I coś jeszcze masz?
Z gier, których właściwie mało osób o niej chyba wie, przynajmniej tak mi się wydaje, jest trzydzieści sześć J R jeszcze. To też jest taka w sumie mała gierka. Znaczy nie też, bo osiemdziesiąt dziewięć nie jest aż powiedzmy taką małą jak, grą jak trzydzieści sześć J R.
Mhm.
Ona ma dwa warianty. Można ją grać na zasadach trzydzieści albo na zasadach pięćdziesiąt sześć. Na zasadach pięćdziesiąt sześć nigdy nie grałem. Grałem tylko w zasadach trzydziestkowych. W sumie ze zmian jest tyle, że można kupować jeden pociąg na O R tylko, ale jest ich mniej. Można kupić więcej niż jeden, tylko że jeśli pokupuję ostatni danego poziomu i następny kolejnego, to wtedy mogę sobie dwa naraz kupić z banku. No i to jest gra, w której jest no, sześć chyba firm. Zasadniczo można grać komponentami trzydziestki. Giełda, czy tam pięćdziesiątki szóstki, bo giełda jest ta sama. Kafelki są właściwie te same z wyłączeniem tam paru podwójnych wiosek, bo po prostu jest kilka wiosek, które nie ma, nie mają sensu na tej mapie. Chyba z kimś graliśmy, znaczy nie jako pierwsza osiemnastka, ale jedna z pierwszych osiemnastek komuś ją pokazywaliśmy i chyba całkiem dobrze to wyszło. Bo na samej trzydziestej szóstej nigdy nie uczyłem tak jako...
Mhm.
Nie, w sumie uczyłem raz jako, jako pierwsza gra. I chyba nawet całkiem dobrze ona poszła, tylko trochę się ciągnęła.
Tylko tam jest taki problem, że chyba można się nieźle uwalić na samym początku, bo tam tak są blokowane te heksy. Od dawna nie grałem, nie pamiętam dokładnie, ale słuchałem tego train, podcastu Train Rush, jak oni mówili ostatnio, że to wbrew pozorom jest może być bardzo krwiożercza gra.
Tak.
Właśnie z powodu tego, jakie firmy są dostępne na początku i, i jakie pola są blokowane przez prywatne.
Tak, z Jedna firma, która przychodzi, znaczy jest jedna, prywatne są analogiczne jak do trzydziestki, tylko odpowiednie inne miejsca na mapie blokują, ale działanie mają takie same. I najdroższa sprzedawalna też przychodzi z udziałem zielonej firmy odpowiednika P R R-a, tylko że tam ta firma nie ma szans mieć trasy w pierwszym O R, w pierwszym, a nawet w drugim O R-ze, bo zbiór kafelków jest właściwie taki sam jak w trzydziestce, z tymi wyjątkami, o których wcześniej wspominałem, więc żółte kafelki zwykłych miast są po prostu pros-, są po prostu proste, jakkolwiek by to zabrzmiało, więc no nie da się tam za bardzo pokombinować i tam chyba mapa wyglądała tak, że masz z jednej strony jak wy, wy, możesz wycelować w O O, które jest żółte, więc go nie, nie, nad, nie ulepszysz, zanim dojdzie do ciebie kolejna tura w O R-ze. Z drugiej strony jest blokowane przez prywatną. Z trzeciej strony chyba w odległości dwóch heksów jest coś, do czego mógłbyś się podłączyć. No i w efekcie bez pomocy innej firmy to na początku gry ta firma nie będzie miała możliwości w ogóle posiadania trasy. Przekonałem się o tym w jednej z gier w trzydzieści sześć, gdy już byłem zadowolony, że udało mi się wygrać tą prywatną jakoś tanio i sobie było mnie stać na zakup pięciu certyfikatów, ale nie sześciu, więc otworzyłem tą zieloną. No i w połowie pierwszego era się zorientowałem, jakie są tego konsekwencje.
Czytając y, ogólnie fora na B G G o grach na, począt- na początkujących, zauważyłem jakiś dziwny strach przed bankructwem. Jakby ludzie za, za wszelką cenę nie chcą pokazać gry, w której nowicjusz może zbankrutować. I zupełnie tego nie rozumiem, ponieważ właśnie bankructwa są najbardziej ekscytującymi i, tworzą, i tworzącymi dramaturgię momentami. I czemu chcemy pozbawić początkującego chwili, która najbardziej zapada w pamięć? Rozumiesz, czemu, czemu ludzie się tak boją pokazywać gry z bankructwem?
Myślę, że to najprawdopodobniej jest kwestia tego, że nie wiem, boją się, że tak kogoś dojadą, że nigdy już z nimi nie zagra, bo będzie miał złe wspomnienia z tym. Nie wiem.
No, ale ktoś taki prawdopodobnie i tak by się nie miał chęci grać w, w siedemnastkę czy w trzydziestkę, czy takie brutalne, brutalniejsze gry. A jeśli ma jakby właściwy, jeśli jest właściwą osobą, to tego, tego tylko podekscytuje. No, przynajmniej ja to tak widzę. Prędzej, prędzej czy później tak musimy pokazać grę z bankructwem. No chyba że grasz tylko w takie łagodniejsze, operacyjne, gdzie nigdy to nie występuje.
No w czterdzieści sześć niby jest możliwość zbankrutowania, ale z tego co słyszałem, to się trafia w poniżej, nie wiem, poniżej pięciu procent rozgrywek.
Znaczy tam chyba musisz celowo otworzyć dwie firmy nisko. Czy coś takiego, że jakby musisz, musisz de facto chcieć to zrobić.
A co sądzisz o tym, co na przykład J C L mówi, żeby w ogóle nie podpowiadać? Że nie dawać ani grama wskazówek nowicjuszowi, poza tłumaczeniem zasad.
To trochę bez sensu chyba jest, no bo w sumie nie wiem. No bo takie rzeczy jak pokazywanie jakichś oczywistych rzeczy, na przykład, nie wiem, ta firma jest bez sensu, bo nie będziesz mógł jej mieć od razu trasy dla niej, na przykład, bo to jest area, które zaczyna na żółtym O i nie da się, ta, ta firma nie może mieć po prostu trasy wcześniej, bo w żółtej fazie nie ulepszy się tego miasta.
Mhm.
Takie rzeczy, o których, nie wiem, można przypadkiem zapomnieć, no to jak najbardziej trzeba podpowiadać.
No znaczy, rozumiem, o co mu chodzi, bo jemu chodzi o to, że taki nowicjusz będzie sobie analizował grę przez kilkanaście partii, będzie sobie to rozważał, czemu zrobił źle, co mógłby poprawić. I to może być bardzo pouczające, no ale to wymaga pewnego konkretnego rodzaju umysłu. I on właśnie chyba ma taki rodzaj umysłu, ale podejrzewam, podejrzewam, że większość osób już nie.
Podejrzewam, że prędzej by się taki ktoś zniechęcił po prostu niż, yy, niż chciał grać więcej i analizować taką grę, powiedzmy.
Bo poza tym, co to też za przyjemność dla tych, którzy już znają granie z takim nowicjuszem, właśnie tak jak wcześniej mówiłem, po prostu coś na tym skorzysta i nie będą w plecy i tyle. Tak jeszcze powiem, że ja największy rozwój osiemnastkowy czułem, kiedy zagraliśmy chyba pięć razy z rzędu w Chesapeake'a, a potem z dziesięć razy z rzędu w trzydziestkę, bo to naprawdę strasznie rozwinęło moje umiejętności budowania tras i na co należy patrzeć, jak można komuś uniemożliwić połączenie się tam, gdzie on by chciał i tak dalej. Ogólnie polecałbym nowicjuszom ogrywanie jednego tytułu w kółko. Szczególnie, że to jest taki uniwersalny właśnie jak trzydziestka bądź zbliżona do niego gra.
No tak. Ogólnie jeszcze co do Chesapeake'a, tam jest taki mechanizm, który teoretycznie powinien pomagać nowicjuszom, mianowicie eksport pociągów.
Mhm.
Co o tym myślisz?
No właśnie, ja tam powiedziałem, że chcę, żeby pociągami zarządzali gracze, a nie gra, ale eksport pojedynczego pociągu myślę, że jest okej.
Czy tam, tam jest trochę więcej pociągów niż trzydzieści, bo jest wszystkich niepermanentnych pociągów jest o jeden więcej po prostu, więc no ten eksport niby, znaczy przy, przy właściwej grze chyba powinien mniej więcej wyjść na to samo jak względem tego, co by gracze, jakby gracze kupowali pociągi. No ale skoro by wyszedł tak samo, no to czemu nie dać po prostu jednego pociągu mniej i wyrzucić tego eksportu, bo permanentne nigdy nie są eksportowane też.
Znaczy, no wiadomo czemu, no bo chodzi o to, żeby nie było tej czwórki zatrutej, której nie chce kupić.
No, a im później się kupi, tym, tym gorzej się na tym wychodzi właściwie.
Bo pociągi kupowane wcześniej mają tą tendencję, że jeżdżą więcej razy niż pociągi kupowane późno.
Masz jeszcze coś do przekazania?
Zobaczmy. A, już wiem. Rzecz, którą sobie dopisałem w czasie teraz dogrywania, do, przepraszam, nagrywania, jest to, że jeśli bym miał jakąś grę komuś pokazywać, to wolałbym pokazywać ją z, z grę, która ma tory, nie pamiętam jak się ona nazywa pols- po polsku, curve, curve linear,
Yy, to jest circular, coś takiego, jak dziwne to jest to. Kur... Kur... Tak, tak, to takie normalne. <laughs>
niż y, tory typu Lawson. Te drugie są niby bardziej realistyczne, jeśli chodzi o skalę, no bo taki jeden heks to nie jest, nie wiem, sto metrów, gdzie nie da się jakby zakręcić po dużym, nie wiem, pod dużym kątem ostrym, ale curve linear mają to do siebie, że no, wymuszają w pewien sposób, jest trudniej budować tory, ale więc dzięki temu lepiej się lepiej się da nauczyć budować te tory odpowiednio.
Tak, no zgadzam się, nie myślałem o tym, ale masz rację. To ja na koniec mam jeszcze mini apel. Przestańmy usprawiedliwiać proste, jednowymiarowe gry tym, że są dobre dla początkujących, bo takich gier już teraz jest kilkanaście przynajmniej. I to, że wyjdzie jakaś nowa, prostacka gra, która w sumie niczego nie wnosi, poza tym, że jakiś tam nowy kawałek świata przedstawia, to to, że no, jest łatwa i ma proste zasady, więc początkujący może w nią zagrać, to, to, to nie usprawiedliwia jej istnienia.
Tak, w ogóle yy, hasłem reklamowym Chesapeake'a było to, że znakomita dla początkujących, ale weterani też znajdą sobie coś ciekawego.
Znaczy zawsze jak jest gra, która jest na końcu dla początkujących, to tam dopisują, że weterani znajdą coś ciekawego.
Tak.
Nawet osiemnaście M S to ma.
Naprawdę? <laughs>
<laughs> No.
Przy czym akurat przy Chesapeake'u nie mam, nie mam za bardzo ochoty w niego grać, jeśli miałbym go, w niego grać tak po prostu, kimś, kto już sobie pograł, no bo tam nie widzę nic ciekawego za bardzo. Ma pewne swoje minusy, których bardzo nie lubię, albo trochę nie lubię.
Ja nie jestem aż tak cięty, ale no, mogło być lepszy.
Ma swoje problemy z prywatnymi.
Par, par z prywatnymi i z O, które się łączą.
Tak, to samo chciałem powiedzieć.
Czyli trasy tam są nudne po prostu i zawsze takie same.
I ma szare kafelki.
No dobra, to, to by było na tyle. Dzięki za uwagę i do następnego.
Do zobaczenia, a raczej usłyszenia.